Sezon czwarty rozdział szóstego rozpocznie się już jutro, a my już teraz wiemy, że czeka nas inwazja robali. Ponadto w grze pojawią się długo wyczekiwane pety, mnóstwo dziwnych robaczywych broni oraz Power Rangersi oficjalnie nadchodzą. Także rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Zatem oficjalna data startu sezonu czwartego przypada na siódmego sierpnia i będzie on nosił tytuł Inwazja Roju, a jego motywem, jak się możecie domyślać, w głównej mierze będą robaki i inne insekty. Pierwsze poszlaki w tym temacie otrzymaliśmy niecały tydzień temu, kiedy to na Akademii Supernowa pojawiło się dziwne graffiti ukazujące wstrętne robaki, które będą naszymi rywalami w nadchodzącym sezonie. Oraz jak mam być szczery, to wszystko, co tylko się da, jest w tym sezonie powiązane z robalami. Oczywiście, tak jak zawsze, czeka nas sporo zmian wyspy. Według leakerów sezon czwarty powinien przynieść nam niewidziany od dawna biom dżunglowy. Tak, ja wiem, że kiedy ostatnio w rozdziale czwartym mieliśmy dżunglę, to nie do końca wszyscy byli zadowoleni. Natomiast tym razem możemy spodziewać się tutaj kokosów, których dźwięki zostały właśnie dodane do plików gry. Żeby tego było mało, na nowym biomie naturalnie będzie dostępna mechanika błota, dokładnie tak jak w rozdziale czwartym. Oznacza to, że jako gracze zyskamy możliwość szybszego ślizgania się, ukrywania przed termowizją. Co najważniejsze, po ubrudzeniu się błotem staniemy się odporni na ataki robaków. Dalej leakerzy twierdzą, że z mapy znikną wszystkie centralnie położone miejscówki, takie jak baza najwyższego porządku, potężne pompy, koszmarne kontenery oraz domena demona, co w sumie nie jest dużym zaskoczeniem po tym, jak w trakcie eventu pokonaliśmy Krakena. Wtedy to odłamek jednej z jego macki wylądował właśnie obok miejscówki Daigo, która zresztą została doszczętnie zniszczona. Wspominam wam o tym dlatego, że wokół tej macki mroczna obecność rozstawiła coś na wzór ulów. Ponadto w miejscach, w których aktualnie iglice uderzają w ziemię, pojawią się dziury po robakach. I wygląda na to, że w ten sposób robaki dotrą do naszej rzeczywistości. W walce z nimi pomogą nam zupełnie nowe bronie, a jedną z nich jest Bug Gauntlet, czyli rękawica robali. Na tą chwilę nie do końca wiadomo, co będą one robić, natomiast zakładam, iż pozwolą nam one na niszczenie owadów gołymi rękami. Poza rękawicami w grze pojawią się również specjalne robaczne itemy, które mają działać podobnie do pomponów Stormby. Mówi się także o granatach umysłu roju, dzięki którym będziemy w stanie wabić grupę owadów w kierunku naszego wroga. Kolejno mamy Carapace Crusher Shotguna, co w wolnym tłumaczeniu oznacza strzelbę kruszącą pancerz. W sezonie czwartym będziemy mogli wyposażyć się zarówno w karabin z żywym robakiem i moją ulubioną wyrzutnię rakiet z motywem owadu, która swoją drogą została potwierdzona przez samo Fortnite oraz nosi ona nazwę Uderzenie Roju. Na tym jednak wycieki się nie kończą, bowiem jak pamiętacie, na początku rozdziału szóstego dostaliśmy przecieki o nadchodzących duszkach punktu zerowego i zdaje się, że w końcu zobaczymy je w grze. Aktualnie znajdują się one na tablicy Morgan Mist, co praktycznie potwierdza ich nadejście. Po ich użyciu powinniśmy otrzymać zdolność daszowania. Jak to sezon, nie może zabraknąć nowych współprac i pierwszą z nich niespodziewanie będzie Peacemaker. Na pierwszy rzut oka nie ma to zbyt dużego sensu, natomiast jeśli oglądaliście Peacemakera, to wiecie, że cały jego pierwszy sezon skupia się na walczeniu przeciwko inwazji robaków. Jego boku dotrzyma jeszcze inna postać z tego uniwersum, a tak dokładniej Vigilante, który dla tych, co nie wiedzą, jest pomocnikiem Peacemakera. Wiemy również, że do Fortnite nadchodzą Spartanie z Halo. Co prawda Master Chief Jest już z nami jakieś pięć lat. Natomiast Epic Games ujawniło, że w karnecie bojowym sezonu czwartego otrzymamy żeńską wersję żołnierza Sparty. Będzie ona miała swój własny energetyczny miecz, jak na razie to jedyne, co wiemy. Czas powiedzieć sobie właśnie o karnecie, którego drugi skin został ujawniony oraz jest nim panda, a jego nazwa kodowa to Clumsy Chulou. Pod tą nazwą w plikach gry kryją się obrazki oczu i to właśnie dzięki nim leakerom udało się ustalić, że w karnecie przyszłego sezonu dostaniemy jednookiego pandę. Zbliżający się sezon czwarty powinien wprowadzić długo wyczekiwanych przez każdego Power Rangersów. Nasze szeregi zasili między innymi Tommy Oliver, którego spotkamy na setnym stopniu karnetu, oraz do naszej dyspozycji będzie jego czarny i zielony styl. A idąc trochę dalej, przedstawiam wam Megazorda, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zostanie tego sezonowym sekretnym skinem. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu z was może brzmieć to niewyobrażalnie. Natomiast ziomek odpowiedzialny za ten wyciek wcześniej przewidział kolaby z Peacemakerem, Cyborgiem oraz Fantastyczną Czwórką. Fantastyczny też będzie mój dzień, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, ponieważ już niewiele brakuje nam do czterdziestu tysięcy subów. Oraz pamiętajcie o wpisywaniu kodu IPowered w sklepie z przedmiotami przy zakupie karnetu na nowy sezon. Dziękuję za wsparcie. Przejdźmy teraz do nowych mechanik, które lekko mówiąc zatrząsną rozgrywką w Battle Royale. I pierwszą z nich jest zbroja. W przeciwieństwie do osłony będzie to fizyczna zbroja, którą będziemy mogli nosić, aby się chronić. Zapewne zbroja ta będzie działała podobnie do tej w Warzone, a ja czekam z niecierpliwością na zmiany w mechanice latania, bowiem Epic Games planuje wprowadzić dodatkowy przycisk wypuszczania lotni, dzięki czemu po wielu latach oczekiwań w końcu będziemy mogli wcześnie pozbyć się naszej lotni. Aczkolwiek jest tu pewien haczyk, gdyż jeśli zrobicie to zbyt wysoko, otrzymacie fall damage i potencjalnie zginiecie. To jednak nie wszystko, bowiem w sezonie czwartym zmian doświadczy też powalanie wrogów i już tłumaczę, o co chodzi. Otóż w najbliższym czasie, gdy zostaniecie powaleni, będziecie mogli w jakiś sposób zablokować krwawienie, wydłużając wasze życie o kilkadziesiąt sekund. Pamiętacie może wybuchowe owoce z rozdziału czwartego? Jeśli tak, to mam dla was dobre wieści, bo sezon czwarty powinien wprowadzić jakiegoś rodzaju wybuchowe beczki, które z pewnością przydadzą się nam w walce z insektami. Wracając do wielkiego przecieku Forczana, wskazuje on, że karnet bojowy nowego sezonu nie będzie określony tematycznie, jak na przykład ma to miejsce teraz z supernowymi. A co więcej, zalane żaby po trzech sezonach zostaną zalane bezpowrotnie, bo wiecie, znikną z wyspy. Ech, nieważne. W dodatku nie wiedzieć czemu stara motorówka z rozdziału drugiego otrzymała nowe wzmianki w najnowszej aktualizacji. Oznacza to, że może ona powrócić do Fortnite w sezonie czwartym, ale wcale nie musi. siódmego sierpnia ruszy także sezon piąty trybu O G, o którym mamy gigantyczną ilość informacji, ale po kolei. Po tym jak rakieta przybysza ponownie utworzyła rifta na niebie, tym razem czerwonego, wiele miejscówek i przedmiotów zaczęło znikać z wyspy O G oraz pojawiać się w zupełnie innych miejscach. Tak oto głowa pomidorka trafiła na wyspę Battle Royale obok kamieni Kitsune. Znak motelu przeniósł się do trybu Reload i finalnie pan Burgerek zawitał do rzeczywistości Blitz Royale. Jednocześnie likerzy przekazują nam informacje o karnetowych skinach, którymi zostaną prędkość graniczna, słoneczny ratownik, a do tego Drill. Spoglądając na oficjalną grafikę wypuszczoną przez Epic Games, przedstawia ona biom pustynny oraz cztery gigantyczne odłamy rifta na niebie, zwiastując zderzenie światów w sezonie piątym O G. W międzyczasie sam tryb doczekał się paru poprawek, a więc od teraz bus bojowy jest o dwadzieścia pięć procent szybszy, liczba kręgów burzy została zmniejszona z dwunastu do dziewięciu, Aczkolwiek same kręgi są mniejsze i zaczynają się one szybciej. dwa tysiące dwudziesty piąty rok wydaje się w końcu rozwiązać zagadkę Disneyowego trybu. Rok temu przy całym jego ogłoszeniu twórcy zapowiedzieli Toy Story, Krainę Lodu czy Potwory i Spółkę i tak dalej, i tak dalej. Teraz znamy dużo więcej szczegółów niż do tej pory. Otóż okazało się, że Disneyowe uniwersum nie tylko będzie dotyczyło dużej ilości współprac w Fortnite, ale również Epic Games wraz z Disneyem planują połączyć to wszystko ze znajdującym się w Paryżu Disney Parkiem. Co więcej, Disney powiedział wprost, że chcą oni stworzyć coś na wzór Disney Infinity z rozbudowaną fabułą, historiami oraz fabularnymi zwiastunami. Zanim to się jednak stanie, do Fortnite zawitają pety, o których szczerze powiedziawszy zdążyłem zapomnieć. Ale tak, sezon czwarty nareszcie po wielu miesiącach walki je wprowadzi. Wygląda na to, iż będą one potrafiły nas ożywić, oznaczać rzeczy i wiele więcej. Oprócz tego dotychczasowe pety zostaną przekształcone w przedmioty kosmetyczne, a każdego ze swoich towarzyszy będzie można spersonalizować, nadając mu imię. Sami towarzysze będą widoczni wyłącznie dla ciebie i członków oddziału, nie wliczając w to przeciwników. Oraz najważniejsza informacja z nich wszystkich: pety możemy karmić, głaskać, szczotkować i grać z nimi w minigry. Powróćmy na chwilę do współprac, ponieważ Saitama z serii One Punch Man zawita do Fortnite w sezonie czwartym. Kilka dni temu Hypex dał nam znać, że Saitama będzie posiadał kill-off i dwie emotki, czego jedną z nich jest jego ikoniczny ok. Następnym dowodem w kwestii jego pojawienia się jest fakt, że skin Saitamy wraz ze skinem Genos były widziane w Fall Guys, więc prawdopodobnie One Punch Man zadebiutuje w Fortnite już siódmego sierpnia. Współprace w nowym sezonie będą mocno oparte na gameplayowych przedmiotach. Popatrząc na aktualny sezon, nie jest sporym zaskoczeniem, gdyż mieliśmy w nim przysmaki krypto, Grappler Robina czy możliwość zamiany w Supermana. W związku z tym mnóstwo leakerów potwierdziło nadejście wielu nowych mityków w przyszłym sezonie. Sam sezon czwarty zapewni nam naprawdę niezliczoną ilość kontentu, bowiem Shina wskazuje, że w jego trakcie dostaniemy aż sześć dużych aktualizacji, odpowiednio dwie w sierpniu, dwie we wrześniu oraz dwie w październiku. Dla porównania w obecnym sezonie trzecim mieliśmy tylko trzy takie aktualizacje, zatem jedno jest pewne, nie będziemy narzekać na brak nowości. Tym wszystkim zapomniałem wam powiedzieć o niezwykle złowrogich postaciach, które ujrzymy w sklepie. Mianowicie w niedawno wypuszczonych ankietach znalazła się tona skinów takich jak ten oto strasznie wyglądający człowiek ćma, kobitka przypominająca trochę zmutowanego robaka oraz dowódczyni drużyny przytulanek z pająkiem na głowie. Odkryty został też starter pack nowego sezonu, a znajdziemy w nim Polly, która dosłownie przedstawia pszczołę, a co więcej jej plecak oraz kilof są oblegane przez miód i de facto pszczoły. A wy w tym momencie koniecznie zobaczcie, jak ukradłem najlepsze brainroty w Roblox na nowym kanale, klikając w ten film o tutaj. I będę niezmiernie wdzięczny, jeśli to zrobicie.